Za chwilę rozpoczniemy wybory Miss O S P Powiatu Kościańskiego Krzywiń dwa tysiące siedemnaście. Prosimy bardzo o wprowadzenie na scenę wicemiss Europy i Miss Powiatu Kościańskiego roku dwa tysiące piętnastego, druhna Bernadeta Skorupka z O S P z Bęchy Pole z gminy Krzywiń.
No to już minęły dwa lata, jakby nie patrzeć. Ale ten czas bardzo miło wspominam. Było dużo wyjazdów fantastycznych do Czech, na Węgry, na Słowację. Bardzo mile wspominam ten czas i myślę, że to była wielka przygoda dla mnie. Także dziewczynie, która dzisiaj wygra, życzę z całego serca wszystkiego dobrego. I niech tak ma jak ja. <laughs> Dziękuję.
Proszę Państwa, dzisiejszy wieczór będziemy prowadzić e, wspólnie z moją małżonką Alicją Buksalewicz, która na co dzień jest e, druhną w O S P Bielewo, ale wspólnie już prowadzimy różne imprezy, między innymi Pyrokar w Bielewie, zapewne w tym roku również, a dzisiaj poprowadzimy dla Państwa właśnie te wybory.
Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. Kochani, mamy wspaniałe kobiety w Ochotniczych Strażach Pożarnych, zwłaszcza na terenie naszej gminy, gminy Krzywiń i całego powiatu. Natomiast te, które dzisiaj wystąpią, są wyjątkowe. Wyjątkowe z pewnego względu, bo nie boją się jechać ani do pożaru, ani startować w zawodach strażackich, ale również, żeby pokazać, jak prężnie działają ich straże, ich jednostki, odważyły się dzisiaj zaprezentować tutaj, na tej scenie.
Drugie wejście nastąpi za jakiś moment i w pełnej krasie. Ale proszę Państwa, to wszystko będzie oceniać jury. I dzisiaj przewodniczącym będzie jak do...
Proszę bardzo, głosujcie. Numer...
Filuternie lub figlarnie, czasem niekonwencjonalnie i na trzeźwo, i po winie, ma osoba z tego słynie. Czy to panu, proszę pana, nie przeszkadza, że od rana aż do nocy jestem taka roześmiana?
Którzy podeszli bliżej, żeby zobaczyć te piękne nasze dziewczyny.
Ale proszę Państwa, za chwilę, oj, widać grono kibiców. Czym się interesujesz? Co robić?
Dzień dobry.
Co chciałabyś robić?
Dzień dobry, mam na imię Manuela. Jestem w drugiej klasie Liceum Ogólnokształcącego w Lubiniu. Uuu, nie w Lubiniu już, już nie. Jestem absolwentką szkoły w Lubiniu, a teraz uczęszczam do szkoły do Gostynia.
Dzień dobry, nazywam się Natalia Pajka. Chodzę do Liceum Ogólnokształcącego imienia Oskara Kolberga w Kościanie.
Dzień dobry. E, interesuję się kosmetologią. Chciałabym właśnie to robić w przyszłości. E, muzyką, a dokładniej śpiewaniem. Lubię czasami sobie pograć w piłkę, podbijać nad siatką. Ogólnie jestem bardzo rozrywkową i ambitną dziewczyną.
Interesuję się kosmetologią i chciałabym wiązać z tym przyszłość, jak i również fotografią.
Witam Państwa, interesuję się muzyką, chodzę do Liceum Ogólnokształcącego do Gostynia w klasie drugiej, za rok matura i chcę dalej iść na studia i rozwijać się.
Chciałam nadmienić, że pani Anna Marszewska to nie tylko świetny nauczyciel, nie, nie tylko świetna prowadząca, ale również sekretarz zarządu gminnego Ochotniczej Straży Pożarnej w Krzywiniu.
Jest przykładem właśnie takiej kobiety w straży pożarnej. Ma uprawnienia na prowadzenie wozów uprzywilejowanych. Ma kurs K P P, czyli kwalifikowanej pierwszej pomocy.
No cóż, panie prezesie, chyba poprosimy do nas nasze kochane, drogie mis. Zapraszamy na scenę. Brawa dla naszych pięknych druhen. Druhna Aleksandra Migdałek, Ochotnicza Straż Pożarna w Głuchowie, gmina Czempiń.
I numer dwa.
Katarzyna Pietrzak, Ochotnicza Straż Pożarna w Bielewie.
Numer trzy.
Manuela Łukaszewska, Ochotnicza Straż Pożarna Bielewo.
I numer cztery.
Natalia Pajker, Ochotnicza Straż Pożarna Gorzyce, gmina Czempiń.
I numer pięć.
Marta Skorupka, Ochotnicza Straż Pożarna w Kopaszewie, gmina Krzywiń.
Zaczniemy od tytułu Miss Gracja. Strażacy z gminy Krzywiń postanowili uhonorować takim tytułem kandydatkę z numerem trzy, Manuelę Łukaszewską.
Brawa, proszę Państwa, brawa dla Manueli, prawdziwy strażak.
Szar-, szarfę, szarfę wręczy druh komendant gminny z Krzywinia, druh Andrzej Dębski, operatorzy telewizji Klin i fotoreporterzy obecni na dzisiejszych wyborach postawa-, postanowili uhonorować tytułem Miss Foto O S P dwa tysiące siedemnaście druhnę Martę Skorupkę O S P Kopaszewo.
Brawa!
O wręczenie, o wręczenie szarfy poprosimy operatora kamery.
Miss Foto!
Za chwilę, proszę Państwa, dostępuje niezwykłego zaszczytu. Sam siebie skameruje. Rzadki przypadek. A o wręczenie nagrody poprosimy druha prezesa Kazimierza Domnego.
Przedstawiciela firmy Fotografik.
Mateusza Zielińskiego. I tak, drugą wicemiss O S P Powiatu Kościańskiego roku dwa tysiące siedemnastego została druhna Katarzyna Pietrzak, O S P Bielewo.
Brawa fanfary!
Pierwszą wicemiss O S P Powiatu Kościańskiego roku dwa tysiące siedemnastego została druhna Natalia Pajker.
Pierwsza wicemiss Powiatu Kościańskiego Ochotniczych Straży Pożarnych dwa tysiące siedemnaście.
O S P Powiatu Kościańskiego roku dwa tysiące siedemnastego została druhna Aleksandra Migdałek.
Ochotnicza Straż Pożarna w Głuchowie.
Jakie wrażenia po wyborach? Pytam, z tym pytaniem zwracam się do Miss O S P Powiatu Kościańskiej, pani Aleksandry Migdałek.
Super, bardzo się cieszę, że zajęłam tak wysokie miejsce.
Jak przebiegały przygotowania do takiego prestiżowego konkursu?
E, Przygotowywałam się od jakiegoś czasu, chodziłam, miałam dietę, chodziłam e, na siłownię, tak po prostu aktywnie spędzałam czas.
To twoje pierwsze doświadczenie tego typu, czy już wcześniej brałaś udział w takiej zabawie?
Wcześniej brałam udział, ale zawsze tam miałam to pierwsze wicemiss, drugie wicemiss się zdarzyło, Miss Publiczności też zdobyłam, a tu jednak dzisiaj wicemiss, Miss Publiczności, Miss.
Druhowie z O S P prosili mnie, abym zadał ci dwa niedyskretne pytania. Czy masz chłopaka?
Nie, nie mam chłopaka.
No i prosili mnie również, żebyś zdradziła, jakie masz wymiary.
<laughs> Nie no, aż, no nie mam jakiś tam dokładny, ale wysoki brunet, o.
Ale twoje wymiary.
Ach, moje wymiary. No to e, metr siedemdziesiąt pięć.
I co dalej?
A co jeszcze mam powiedzieć? <laughs> To mam wszystko. O.
Dobra, dziękuję bardzo.
Dziękuję.